Dlaczego warto spacerować? Poznaj duchowe i zdrowotne korzyści wynikające ze spacerowania. Punkt pierwszy. Kryzys aktywności fizycznej we współczesnym świecie i jego konsekwencje. Kryzys aktywności fizycznej jest palącym problemem współczesnego świata. Na całym świecie niemal co trzeci dorosły człowiek prowadzi nieaktywny tryb życia. Ponad osiemdziesiąt procent dzieci podejmuje niewielki wysiłek fizyczny, co w konsekwencji wpłynie bardzo niekorzystnie na ich zdrowie. W miarę ich rozwoju brak ruchu będzie skutkował osłabieniem kości, słabo rozwiniętym układem sercowo-naczyniowym oraz zwiększonym ryzykiem zachorowania na wiele chorób przewlekłych. Żyjemy w czasach, kiedy nastąpił zmierzch aktywności fizycznej. Ten proces rozpoczął się w dziewiętnastym wieku w dobie intensywnej industrializacji i urbanizacji. Objął wszystko, od zaniku pracy fizycznej na rzecz pracy przy biurku, po domy wypełnione sprzętami usprawniającymi nam życie. Rosnące uzależnienie od technologii przyczynia się do spadku aktywności fizycznej. Rozwój komputerów i smartfonów sprawił, że ludzie spędzają coraz więcej czasu przed ekranem. I nawet tak niewielki wysiłek jak wyjście do kina czy restauracji jest dziś zastępowany przez streaming filmów typu Netflix i jedzenie zamawiane za pomocą aplikacji mobilnych. Nasza rutynowa aktywność fizyczna, jaką jest chodzenie, została zastąpiona przez jazdę samochodem. Po drugiej wojnie światowej w wielu miejscach na świecie najpopularniejszą formą przemieszczania się był rower. Teraz w wielu miejscach globu ten model przemieszczania się całkiem zanikł. Wzrost liczby biurowców i brak miejsc rekreacyjnych w miastach sprawia, że większość dnia ich mieszkańcy spędzają w pozycji siedzącej. Z badań przeprowadzonych w dwa tysiące piętnastym roku w Warszawie przez Instytut Matki i Dziecka wynika, że dorosły Polak spędza średnio aż osiem godzin dziennie siedząc, zazwyczaj w pracy. W całej Unii Europejskiej blisko połowa dorosłych nie uprawia żadnego sportu.
W Wielkiej Brytanii przeprowadzono roczną ankietę podróży na zlecenie Ministerstwa Transportu. Badanie obejmujące próbę piętnastu tysięcy respondentów skupiło się na różnorodnych sposobach przemieszczania się ludzi w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Jedno z pytań dotyczyło tego, ile czasu ankietowani poświęcają na spacery, które trwają co najmniej dwadzieścia minut. Jak się okazało, osiemnaście procent ankietowanych zaznaczyło pole rzadziej niż raz w roku. Jak ta sytuacja wygląda w Polsce? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Ministerstwo Sportu i Turystyki sporządziło raport na temat poziomu aktywności fizycznej Polaków. Badania przeprowadzono na próbie tysiąca Polaków w wieku powyżej piętnastu lat w okresie wiosennym i jesiennym. Pytania zawarte w kwestionariuszu dotyczyły różnych aktywności podejmowanych podczas przemieszczania się, a także w czasie wolnym w ciągu ostatnich siedmiu dni. Przy analizie brano pod uwagę aktywności fizyczne trwające co najmniej dziesięć minut, bez przerwy, takie jak chodzenie i jazda na rowerze związane z przemieszczaniem się z miejsca na miejsce, czyli na przykład w drodze do pracy lub sklepu, spacer, chodzenie, ale nie związane z przemieszczaniem się z miejsca na miejsce, czyli aktywności takie jak spacer po lesie, parku i tym podobne. Umiarkowana oraz intensywna aktywność fizyczna w czasie wolnym. Na podstawie analizy raportu na temat aktywności fizycznej Polaków można stwierdzić, że regularne spacery w czasie wolnym deklaruje dwadzieścia dziewięć procent badanych. Jeśli chodzi o aktywność związaną z transportem, to dwadzieścia jeden procent Polaków regularnie chodzi pieszo w celu przemieszczania się, a sześć procent korzysta z roweru. Z raportu wynika również, że około dwadzieścia siedem procent osób powyżej piętnastego roku życia systematycznie angażuje się w różne formy aktywności związane z przemieszczaniem się. Te wyniki wskazują na to, że choć część społeczeństwa jest aktywna fizycznie, to jednak nadal istnieje spory odsetek osób, które nie podejmują regularnej aktywności fizycznej. Kryzys aktywności fizycznej jest również globalnym zagrożeniem zdrowotnym. Z badań opublikowanych w Annals of Internal Medicine wynika, że osoby, które mają głównie siedzący tryb życia, są bardziej narażone na choroby układu krążenia, cukrzycę typu drugiego, otyłość oraz nowotwory. Punkt drugi. Korzyści zdrowotne wynikające ze spacerowania.
Światowa Organizacja Zdrowia rekomenduje, aby osoby dorosłe dążyły do tego, aby w tygodniu osiągnąć minimum sto pięćdziesiąt minut umiarkowanego wysiłku fizycznego. Spacerowanie to nie sport, ale prosta forma aktywności fizycznej, do której potrzebne są jedynie chęci i ewentualnie wygodne buty. Spacerowanie to bardzo niedoceniana w społeczeństwie aktywność fizyczna. Korzyści wynikające z regularnych spacerów są nieocenione, zarówno dla ciała, jak i umysłu. Spacerowanie umożliwia spalanie kalorii, co pokazuje, że aktywność fizyczna nie musi się ograniczać do wizyt na siłowni. Podczas godzinnego spaceru można spalić około dwieście czterdzieści pięć kalorii. A zatem spacer można porównać do piętnastominutowego biegu czy pięćdziesięciu minut jazdy na rowerze. Im szybsze będzie tempo chodzenia oraz dłuższy dystans, tym spalimy większą ilość kalorii. Zwykłe spacerowanie może zapobiec wielu chorobom, wzmocnić odporność oraz korzystnie wpłynąć na funkcjonowanie całego organizmu. Osoby, które nie wykazują aktywności fizycznej, chorują na choroby układu sercowo-naczyniowego. Bierny tryb życia zwiększa ryzyko wystąpienia chorób serca, a także schorzeń takich jak nadciśnienie czy zwężenie tętnic. Badania prowadzone przez Harvard Medical School dowiodły, że spacerowanie przez minimum pół godziny dziennie zmniejsza ryzyko zachorowania na choroby serca. Systematyczne spacerowanie pomaga również w zmniejszeniu poziomu cholesterolu L D L i zwiększeniu poziomu cholesterolu H D L. Chodzenie pomaga również w regulacji ciśnienia krwi. Cukrzyca typu drugiego. Choroba ta jest bardzo mocno związana nie tylko z brakiem ruchu, ale również nadwagą i nadmierną ilością czasu spędzanego w pozycji siedzącej. Wyniki badań dowiodły, że większa aktywność fizyczna i odpowiednia dieta mogą zmniejszyć ryzyko wystąpienia cukrzycy typu drugiego u osób podatnych na zachorowanie aż o sześćdziesiąt procent. Choroby kości i stawów. Osoby, które prowadzą siedzący tryb życia i nie wykazują się aktywnością fizyczną, są bardziej narażone na różnego rodzaju schorzenia kości i stawów. Systematyczne spacerowanie stymuluje krążenie krwi w organizmie, które dostarcza składników odżywczych do tkanek, w tym również do kręgosłupa i kości, wspierając ich regenerację i wzmacniając ich strukturę. Dzięki chodzeniu poprawimy kondycję kręgosłupa oraz funkcjonowanie bioder.
Funkcje poznawcze i demencja. Szereg badań dowiodło, że regularna aktywność fizyczna może nie tylko zmniejszać ryzyko zachorowania na chorobę Alzheimera lub inne formy demencji, ale również cofnąć jeden ze skutków starzenia się, czyli utratę pamięci. Badania, które prowadził University of Pittsburgh, wykazały, że chodzenie wspiera neuroplastyczność mózgu. Spacerowanie może zwiększyć zdolność koncentracji oraz efektywność pracy intelektualnej. Nowotwory. Ogromna liczba badań naukowych dowodzi, że bycie aktywnym może zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka jelita grubego o trzydzieści do czterdziestu procent zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet, podczas gdy ryzyko zachorowania na raka piersi zmniejsza się o około dwadzieścia do trzydziestu procent. Zdrowie psychiczne. Badania dowiodły, że regularna aktywność fizyczna obniża ryzyko rozwoju depresji oraz może przyczynić się do złagodzenia jej objawów. Pozytywny skutek aktywności odnotowuje się także w przypadku wystąpienia stanów lękowych, a niektóre badania dowodzą, że może pomóc w pewnych objawach schizofrenii. Spadek aktywności fizycznej powoduje, że coraz więcej osób zapada na choroby cywilizacyjne. Jeśli dbanie o zdrowie jest dla nas priorytetem, powinniśmy uczynić spacerowanie stałą częścią naszej rutyny. Niech stanie się ono naszym nowym, zdrowym nawykiem. Punkt trzeci. Fenomen poranka. Stare ludowe przysłowie brzmi: kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Z licznych fragmentów Pisma Świętego wynika, że poranek to szczególna pora, kiedy człowiek może odnaleźć spokój, nawiązać osobistą relację z Bogiem i zwrócić swoje myśli w kierunku niebios. Połączenie wczesnego wstawania z porannym spacerem może przynieść zdumiewające rezultaty. Kluczowym elementem porannego wstawania jest zdolność do kształtowania naszego nastawienia na nadchodzący dzień. Rozpoczynając dzień od wczesnego wstawania, zyskujemy więcej czasu na spokojne przygotowanie się do zaplanowanych działań. Dzięki temu możemy uniknąć pośpiechu. Taki poranek pozwala nam podejść do wszystkich wyzwań dnia z większym skupieniem i spokojem. Poranny spacer to idealna okazja, aby znaleźć czas na wyciszenie i refleksję. Można go przeznaczyć na praktykowanie wdzięczności lub na chwilę modlitwy. Taka chwila wyciszenia pomaga skoncentrować się na pozytywnych stronach życia. Piękna pogoda i śpiew ptaków podczas spacerów może znacząco poprawić nastrój i zwiększyć chęć do życia.
Kontakt z naturą i oddychanie świeżym powietrzem korzystnie oddziałują na nasze zdrowie psychiczne. Psycholodzy z Uniwersytetu w Michigan przeprowadzili badania, które dowiodły, że systematyczne chodzenie po terenach zielonych może znacząco zmniejszyć objawy lęku i depresji. Poranny spacer może również wpłynąć pozytywnie na wyregulowanie rytmu dobowego i poprawić jakość snu. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda wykazały, że chodzenie zwiększa kreatywne myślenie, a spacer na świeżym powietrzu może spotęgować ten efekt. Poranne spacery wpłyną korzystnie na naszą kreatywność oraz umiejętność rozwiązywania problemów. Poranny spacer może być przyjemniejszy, jeśli zabierzemy ze sobą swojego psa. Ten cenny czas można wykorzystać na zacieśnienie więzi ze swoim zwierzęciem. Jest to również świetna okazja do nawiązania kontaktów społecznych. Spotkania z innymi ludźmi sprzyjają rozmowom i nawiązywaniu nowych znajomości. A przy tym odkrywanie nowych ścieżek spacerowych pozwala na lepsze poznanie swojej okolicy, przede wszystkim jej piękna, które być może umyka nam w naszym codziennym pośpiechu. Punkt czwarty. Metafizyczny wymiar spacerowania i wędrowania. Przekonałem się, że podczas spaceru można patrzeć, wąchać, słuchać i czuć. Pozwolić, żeby świat zewnętrzny wniknął w nas jak cudowne lekarstwo. Wielu wybitnych pisarzy i filozofów ceniło sobie spacery. Hipokrates sugerował, że chodzenie to panaceum na wiele dolegliwości. Sokrates podczas spacerów zaczepiał przechodniów i prowadził z nimi dysputy filozoficzne. Spacerować lubiło wiele znanych postaci, między innymi Jane Austen, Charles Dickens czy Jean-Jacques Rousseau. Ta pozornie prosta aktywność była dla nich źródłem natchnienia oraz fascynowała ich ze względu na jej duchowy wymiar. Spacerowanie wywiera znaczący wpływ na nasz stan psychiczny, myśli, emocje i uczucia. Kiedy doświadczamy gniewu lub przeżywamy ciężkie chwile, często słyszymy radę, aby wyjść na zewnątrz i zaczerpnąć świeżego powietrza. Zwykle taki spacer przynosi nam ulgę, oczyszcza umysł i pomaga złagodzić napięcie. Spacer stanowi pewnego rodzaju ukojenie. Kiedy wędrujemy, zwłaszcza po malowniczych trasach, potrafimy zrzucić ciężar trosk i zapomnieć o sprawach, które na co dzień absorbują naszą uwagę. Na spacery nie zabieramy ze sobą obowiązków zawodowych, tym samym pozwalając sobie na oderwanie się od pracy i skupienie myśli na czymś innym. Szczególnie kilkudniowe wędrówki piesze wzmacniają to doznanie, pozwalając nam na całkowite uwolnienie się od wszelkich zmartwień i codziennych przyzwyczajeń.
Dłuższe wędrówki piesze wymuszają na nas pewne ograniczenia, takie jak ciężar plecaka czy zmaganie się z kaprysami pogody, upałem, burzą czy ulewą. Te wszystkie trudy uświadamiają nam, że wiele rzeczy w życiu jest nam naprawdę zbędnych. Spacer, mimo tylu niedogodnień, daje nam prawdziwą radość i prawdziwe poczucie wolności. Kiedy idziemy dłuższą chwilę, tracimy poczucie czasu i czujemy, że moglibyśmy tak wędrować całymi dniami. Szybko tracimy orientację w tym, co się dzieje w świecie. Wiadomości, które często zwracały naszą uwagę i zabierały nam czas, stają się nieistotne. Kiedy już wracamy ze spaceru, to zastanawiamy się, jak takie ulotne informacje mogły zaprzątać nam głowę. Podczas długich spacerów po terenach zielonych możemy podziwiać piękne pejzaże w postaci pól, jezior czy lasów. Mamy wrażenie, że cała natura na nas oddziałuje. Wszystko do nas mówi i domaga się naszej uwagi. Świst wiatru, brzęczenie owadów czy szum potoku. Spacer uwalnia nas od sieci popytu i podaży. Skłania nas również do refleksji nad sensem naszego życia. W obliczu piękna natury często zastanawiamy się nad głębszymi kwestiami, takimi jak to, kto jest naszym Stwórcą i jaki jest cel naszego istnienia. Podziwianie przyrody podczas spaceru przybliża nas do Boga, który stworzył świat. Spacer wprowadza nas w metafizyczny wymiar, który wykracza poza zasięg tradycyjnych metod badawczych czy analiz. Zachęcamy do włączenia spacerów do codziennej rutyny, niezależnie od pory roku. To prosta i dostępna dla każdego aktywność, która oferuje wiele korzyści zarówno dla ciała, jak i ducha. Spacerujmy regularnie, cieszmy się pięknem otaczającej nas przyrody. Wykorzystajmy ten czas na wyciszenie się i na pogłębienie świadomości dotyczącej nas samych oraz otaczającego nas świata.